Witam, witam, z tej strony Overr i dzisiaj jest ze mną debil o nazwie Endek.
Twój stary?
I witam was w kolejnym odcinku i ogólnie jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to jutro pod łóżkiem znajdziecie, znajdziecie potwora. I Endek nie zostawił łapki w górę i miał potwora pod łóżkiem, prawda?
No akurat no znalazłem twojego starego pod łóżkiem. Wygląda jak potwór, był pijany bardzo mocno, więc nie polecam, polecam zostawić.
No więc jeżeli nie chcecie, aby wam taka historia się przytrafiła, to lepiej zostawcie w tym momencie łapkę w górę i miłego oglądania. A, i jeszcze zapomnieliśmy o najważniejszym, że bardzo was zapraszamy na najlepszy serwer prawdopodobnie na świecie, w całym wszechświecie, o nazwie R G M C kropka P L. Mamy to tutaj na klacie, reprezentujemy godnie, z dumą. E, no i I P macie w, przez cały odcinek w prawym górnym rogu, jest to megadrop, wkrótce będą nowe tryby i ogólnie zachęcam was, abyście sobie dodali ten serwer do listy serwerów, bo to po prostu najlepszy serwer we wszechświecie. I no. I miłego oglądania. No halo.
No halo, halo.
Witam, witam. Ej, możemy do gildii, bo my tutaj jesteśmy troszkę
O.
No tak jak ci pisaliśmy, że dopiero zaczynamy i po prostu no poszukamy jakiejś ekipy, a ty tam zgłosiłeś się, że tam masz jakąś rekrutację, to aktualne jest?
biedni, nie?
No tak, tak. To dawajcie, tepajcie do mnie.
A co trzeba spełnić?
A jaki masz nick w ogóle?
Chłopie, musisz dobrze kopać, dobrze się klepać i nie lizać.
A to jest, a dobra. A jaki masz nick?
Yy, Migul przez jeden zamiast i.
T P A. Dobra, ja się już do ciebie steleportowałem, wysłałem ci zapytanie, prośbę o teleportację.
O, jestem. No co ty taki wykokszony? Nie bij mnie, zostaw!
Ej, też chcę. O, jestem. Ale ty masz set, taką ty masz bazę kozacką, ile ty to budowałeś?
Chodź.
Tydzień chyba.
No dzień, człowieku.
Ej, masz coś dla nas? Bo generalnie my nie możemy przejść tutaj.
Nie możemy przejść, my nic nie mamy, jesteśmy biedni.
A to.
Weź daj, wrzuć jakiegoś fanta, kierowniku.
Już idę, idę.
Dawaj fanty.
Daj tam, o.
Mój?
Jeszcze dla mnie. O, dzięki. Ej, nie dostałem, zbugowało się.
O, to chodź.
Odejdź, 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 to, odejdź, bo zepsuję... O, wow, jest.
O, dobra, mamy kilof.
Dobra, essa. A masz, masz dla nas jakąś zbroję może?
Chodź.
Bo jak będziemy się klepać z innymi gildiami, to będzie przypał trochę, bo skillofu,
No.
Już daję. O, ho, ho.
skillofu to...
My ci oddamy tam kiedyś. O, setik. Sieć, secik, secik.
Dawaj też, o.
Jeszcze... Dobra, bierzemy ze skrzynek jak coś. Możemy, nie? Czy nic się nie stanie?
Jaki ten miecz? No możecie, możecie.
Dobra, to ja tam biorę. O, seta tutaj jakiś.
Ej, to są knoki. Masz może pięć dwójkę? Taką z, z fajerką?
Tu jest! Tu są te w tej skrzynce,
A, dobra.
Gdzieś tam jest.
zapraszam.
Dobra, dobra. Nie, to są knockbacki.
Zapraszam do zobaczenia. Nie, ja mam sharpness.
O, tu jest.
Nie. No sharpness pięć knockback. A, dobra.
O, tu są.
Dobra, dobra, mam.
A nie, to też knok. A dobra, mam, dobra, git.
No jedno tu jest.
Dobra, to tak, yy, tak jeszcze, żeby fantów nie było końca, to masz jeszcze może jakieś jedzonko i kilof? A no dobra, kilof mam, to jedzonko. Masz jedzonko i kok...
Koksy też w sumie.
O, i koksy refy, masz może?
Masz jakieś, czy...
Tak.
A ile ty w ogóle grasz, bo ty dużo rzeczy tu masz.
Dobrze. No z tydzień sobie gram na tym serwerku.
A.
Widzę, że Filipa masz nawet, prestiżowo.
Tak. No, kupiłem wczoraj.
A.
Y, O.
Dobra, to jeszcze...
A dla mnie?
Już, już.
Daj jeszcze Menelowi.
O.
Mi też się przydadzą.
Żebrako.
Ja lubię takie rzeczy.
Macie jeszcze perełki.
Ohydny żebrak z ciebie jest naprawdę over. Wstydziłbyś się.
O. To z takimi setami.
Masz, masz jedzonko, dasz jedzonko, proszę.
Już, już.
Może jakiś... O, ja mam dwadzieścia dwa jabłka w sumie.
Jest taki miły gracz.
No bez kitu, dobra, to my tutaj musimy... Gildię tutaj zakładamy chyba.
Masz, masz. Masz, oddam ci trzydzieści dwa, mam, mam, ja mam dobre serce. Ja, ja nie mogę tego wziąć po prostu.
Dzięki.
O.
Dobra, nice.
Ode mnie jabłuszko zgody.
Dobra, a co w, ogólnie y, o tym, o serwerku sądzisz?
A spoko, tylko czasami T N T tu nie wybucha. To właśnie rozwalone.
Ła.
Gdzie T N T ci nie wybucha?
No nie, nie, ja chciałem przebijać ostatnio gildię, to nie wybuchło mi.
Dobra, idź, idź, idź tam, idź tam kopać, ja sobie tutaj zrobię domek.
No,
Znaczy nie domek, tylko pokój, bo trzeba...
No, ja w sumie też trochę pokopię. I pomogę w sumie. Możemy tutaj sobie zrobić pokoje, nie? Gildii. Jak w gildii, bo tu zaraz zakładamy tą gildię.
no spoko, spoko.
Bo tu będziemy zakładać sobie.
A, a generalnie ten, a masz ten, y, ty tu z kolegami grałeś, czy, czy sam tak o?
Sam, sam. Właśnie szukam kogoś.
Sam?
No to znalazłeś.
No i dobrze.
Możemy sobie grać.
A ile masz lat w ogóle?
Ja? czternaście.
A to w sumie?
Przynajmniej ja bym ci dał z trzydzieści po głosie w sumie.
No, no autentycznie, brzmisz typie jak byk.
No. Jak, jak taki fubu X-Metin.
No, no i elegancko. A powiedz mi, bo ja mam jeszcze takie jedno pytanko, bo generalnie e, jest taka gildia, której nie, e, nie lubię bardzo. Tam gra Iluzja i inne tam takie gówniaki.
No.
To jesteś się, się klepiesz dobrze, żeby, żeby ich podbić?
No spokojnie, jak my to w trzech robimy ich. O.
E, aha. Ej, przebijają nas,
No co?
E! Ktoś przebija!
przebijają, przebijają nas! Przebija, przebija, chodź.
Co coś?
T N T wybuchło.
Patrz, z tamtej strony, z tamtej strony.
Kto tu był?
Przebijają nas.
Przebijają.
Patrz, ej, kto jest?
Ej, ktoś, kto to zbił? A, to sorry, to ja byłem, przepraszam ciebie.
Przebija...
Kto?
Ej, przebijają nas, halo.
Przebite ktoś robi, armatę.
O kur...
Malti chyba przebite, przebite nam robi.
No.
Ej, kurde.
No.
Ej, dobra, trzeba, trzeba
To chyba ktoś, że ej,
No.
nareperować.
to chyba ktoś
Na...
Nie.
rzucakami to zepsuł w sumie. Patrz, ej, może to jakiś, masz jakie, jest jeszcze jakiś
Ej, oszusta nam zrobiłeś.
Tak.
typ w twojej gildii, który, który może zrobić oszusta?
No właśnie nie ma nikogo. Nie ma gildii jeszcze. Dopiero ma być założona.
To skąd oni, jak oni tutaj dotarli?
Nie wiem właśnie.
A bo tu kuboida nie ma, przecież tutaj ktoś na pewno wbił i lognął.
A, dobra, trzeba to naprawić.
Kurde.
Ej, dobra, to poczekaj, ja tam idę po bloki jakieś.
Dobra. No idź po obsydian w ogóle, bo...
Idę po obsydian, tam może w skrzynkach jest.
Dobra. Nie no, nic nie ma w tym, tym.
Znaczy,
No. Ej, Smigul,
Nic, nic nie ma w magazynie.
przebijają nas.
chodź tu, rozwalają.
Ej, biją, biją! Set leży na ziemi, bierz, bierz, bierz.
Co tu się... Log, lognął, lognął.
Jeszcze kurwa, szybko.
Sypnął, sypnął.
Ej, lognął typ.
Set poleciał.
Nie, to te skrzynki chyba były.
Ej, kto to rozwala?
Wytyfy.
Ej, Smigul, kto, ktoś, ktoś ci gildię przebija, ktoś ci... Nie wiem.
Chodźmy na górę może. Kurde.
Gdzie masz górę tutaj?
O, właśnie, tu mamy problem.
Dobra, idziemy.
Kurde, dobra, nie no, to trzeba... Nap- Masz obsydian?
Ja mam osiem.
jedenaście.
Dobra, nie no, na, naprawiamy, naprawiamy, bo to tak, tak być nie będzie.
Dobra, ja mogę cobblestone'em ponaprawiać, bo mam. Heal. E, spadłem do dziury.
O kurde. O tak.
Kurde, nie no, ktoś się... Patrz, ej, T N T!
Ej!
Smigul, ej!
Co to?
Halo!
Ej! Ej,
Co?
Nie, to...
co wy robicie? Co wy robicie?
Dobra, to Smigul, widziałem, widziałem, to on, to on, to on.
To, to, to czemu robisz? Dobra, zrobię tam oszusta, niszczy nam bazę, niszczy nam bazę, niszczy, niszczy nam bazę.
Bijemy, dobra, nie, on nam bije, niszczy nam bazę, bijesz.
Kur... Co wy odwalacie? Nie!
Nie, dobra, nie, koniec.
Idioci! Co to? Czemu wy oszusta mi robicie?
Koniec, skończyło się.
Nie! Nie!
My tacy myli dla ciebie, a ty nam
Dzwonię na policję!
Chcieliśmy, chciałeś nam
oszusta.
Dzwonię na...
zrobić oszusta, rozwalałaś nam bazę.
Dzwonię na policję. Co wy?
Rozwalałeś tam bazę.
Budowałem to tydzień.
Mój wujek jest administratorem na tym serwerze, człowieku.
A jak się, ja, ja, jaki ma nick twój admin?
Nie wiem, nie wiem, nie mówił.
No jaki pedał?
Dobra.
A,
Masz klepę, zrobiłeś nam oszusta, budowaliśmy tą bazę tydzień, a tu przy, przylazłeś i
Oszukuje.
ja sam to zbudowałem, co wy oszukujecie?
oszusta.
Ta matkę zbudowałeś.
Przed chwilą ci rekrutację zrobiliśmy przecież. Do gildii chciałeś.
A,
Ty masz jakąś schizofrenię? Przecież ty się przed chwilą...
weźcie, co wy robicie? Nie, kurwa, idioci! Ja pierdolę.
Nie ma oszustów. Nie ma robienia oszustów,
Zabiję
Nie ma.
Smig.
was wszystkich.
Mogłeś nie robić, my chcieliśmy grać sobą uczciwie, to ty wybrałeś taką drogę, ty zacząłeś rzucać rzucane T N T jak jakiś down.
Nie ma, nie ma, naprawdę.
Nie wiem, nie wiem, jak ty możesz być takim człowiekiem w
Walimy, nie, dobra, koniec.
Nie, co...
ogóle.
Co wy robicie? Nie!
My ci seta, jedzonko dajemy.
Dobra.
Bazę ci odbudowywujemy, jak nam niszczysz, a ty tak, tak do nas?
Gdzie on jest?
Nie, nie dobrze, nie.
Tak nas potraktowałeś, to będziesz miał li- seta.
Ja to wszystko... Zadzwonię na policję, idioci.
Będziesz miał...
Zostawcie mnie.
Będziesz miał lipę, będziesz miał lipę.
Na matkę se zadzwoń.
Masz lipę, typie.
No kur... Nie bijcie mnie, idioci jebani!
Zadarłeś z niewłaściwymi ludźmi.
Też będziesz miał lipę.
To jest...
Ja pier...
Tutaj nie robimy oszustów.
Zostawcie mnie, ja mam loa!
No oszusty.
Loa! Loa mają ludzi, którzy robią oszusta.
Biegnij.
O, dzięki Knok. Współpraca tutaj. To jest właśnie współpraca, a nie oszusty, Smigul.
To jest top jeden na Craftcorze właśnie od
Ty kurde.
Nie!
pierwszej edycji. Nie wygrasz z nami, typie, możesz seta już rzucić.
Nie wiem. Wbijacie jak idioci!
Jezu, jak można być
Tak, tutaj.
Dobra.
takim nie... Boże, ty...
Ej, dobra, on już pada, dobra, pada typek. Trzeba było, dobra, o, ostatni koks, to jego osta, ostatni koks, ostatni koks, osta, dobra, lipę ma.
Ora, ora, ora. Walimy go. Nie ma, nie ma koksów, nie ma koksów. Kurde, peruje. Goń go.
Lipa, peruje, mam też, mam też perły, mam perły.
Pereł nie mam. Dobra, goń go.
Biję.
Walimy.
Dobra.
Oj.
Nie,
No i
Dobra,
jesteś
leży.
le, le, leży.
głupi, kurwa. Zadzwonię na policję.
Koniec ludzi, co robią
Nie dzwonisz.
Jo.
oszusta.
Mogłeś nie robić oszusta, to twoja wina.
Ja nic nie zrobiłem, to wy, kurwa.
To dlaczego, powiedz, rzucałeś
Co ty gadasz?
No.
rzucane T N T?
Weźcie, bo wam z dom spalę, kurwy.
No ale czemu nam grozisz?
No, ale mówisz. Uważaj, bo ci zaraz mama ci do pokoju wejdzie.
Dobra, nie, kurwa.
Jezu, jesteś najgorszą osobą, jesteś najgorszym oszkodnikiem.
Naprawdę. Nie wiem, nie wiem.
Weźcie, oddajcie mi ten set.
Tak ludzi oszukiwać.
Oddajcie mi ten set, no kurwa.
Nie mam
Weź.
Ta, za to, że nam oszusta zrobiłeś?
takich setów znowu.
Ja nic nie zrobiłem, to wy robicie, kurwa. Co wy
A masz
No, a.
odwalacie?
dowód?
No.
Jaki?
Masz to może nagrane?
Ja wszystko wiem, kurwa.
Masz to może nagrane?
No, proste, że tak, ja wszystko nagrywałem, bo wiedziałem, że tak się stanie.
A ktoś cię pytał, co nagrywasz, czy wszystko, czy nie wszystko?
No. <laughs> A?
A, widzisz?
A, jesa.
A? No i pozdro.
No, to ja...
Dobra, typie, jesteś oszustem.
Dzięki za bazę.
Nie wiem, ja, ja, ja z tym pójdę na policję. Na policję.
Możesz iść nawet do Instytutu Matki i Dziecka, nawet do, nie wiem, do Mleczarni Polska. My ci setów nie oddamy. Jesteś oszustem, nie będziemy z tobą rozmawiać i...
Dostaniecie bana na tym serwerze zaraz.
Dobra, idę z tego Skype'a, znaczy T S A, elo.
O,
Dobra,
Walić cię.
dobra, jebać was, kurwa.
idzie, idziemy.
Essa, elo.
Ciebie, elo.
Ja